Drodzy pielgrzymi grupy Ósmej, zbliża się tegoroczna pielgrzymka na Jasną Górę. Rodzi się pytanie, czy i w jakiej formie wystartuje również ósemka. Chciałbym Wam zakomunikować ważną, choć trudną wiadomość, że ósemka w tym roku i w ogóle już nie wyruszy. Zakończyliśmy naszą historię w ramach lubelskiej pielgrzymki. Wiecie, że ten rok jest czasem reorganizacji szlaku i pewnych zasad pielgrzymowania. I to jest dobry moment, żeby po pewnym podsumowaniu tych ostatnich 2 lat, jakimi była naznaczona pielgrzymka poprzez pandemię, żeby również przemyśleć sytuację grupy Ósmej. W związku z tym, że obecność paulistów w Lublinie jest coraz mniejsza, trudno jest prowadzić grupę na odległość, dlatego przyszedł ten moment, iż po długich przemyśleniach podjęliśmy jako pauliści decyzję, aby tę dwudziestokilkuletnią historię grupy Ósmej zakończyć. Chciałbym wszystkim, którzy kiedykolwiek wędrowali, pielgrzymowali w ramach tej grupy, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do jej powstania, do jej rozwoju, do organizacji każdej pielgrzymki. Chciałbym tym, którzy nas przyjmowali na noclegi, Panu Bogu przede wszystkim podziękować za każde dobro, które przez tą pielgrzymkę się dokonało. Ile wspaniałych rozmów, spowiedzi, momentów modlitwy, nawiązanych przyjaźni, a nawet powstałych rodzin. To wszystko jest dobro, które się dokonało dzięki Bożej łasce i ono trwa i będzie trwać. Chciałbym również zapewnić Was, ja jako ksiądz Tomasz, ale myślę, że mówię tutaj również w imieniu innych paulistów, którzy w tych latach wędrowali, pielgrzymowali, że choć historia ósemki się kończy, to nie kończą się relacje. Wspaniałych rozmów i osób się nie zapomina i nie wyrzuca z pamięci. Jesteście w naszym sercu zawsze, kiedy potrzebujecie jakiejkolwiek pomocy, rozmowy. Jesteśmy do Waszej dyspozycji, tam gdzie akurat mieszkamy czy pracujemy, bo to się zmienia, ale jesteśmy do Waszej dyspozycji. Chcemy, żebyście tak nas zapamiętali, nie jako epizod w swoim życiu, ale jako coś, co jest stałego. My też na Was liczymy i czasami również potrzebujemy Waszego wsparcia. Z Bogiem.